Rozumiał, że od chwili, w której zgodził się zostać narzeczonym Marty, jego życie zmieni się na zawsze. Ale nigdy nie przypuszczał, że zamiast budować przyszłość pełną radości i wspólnego spokoju, utknie w matni złożonej z krzyków, pretensji i żądań ludzi, którzy powinni byli być dawno odcięci od ich codzienności. Bo historia Marty nie była zwyczajna. Jej dzieciństwo to ciągła walka o oddech, dorastanie w domu, w którym zamiast miłości otrzymywała krzywe spojrzenia i wyzwiska, a każdy jej sukces był bagatelizowany, natomiast każde najmniejsze potknięcie zamieniało się w pretekst do drwin. Ojciec, wiecznie pijany, matka, wiecznie sfrustrowana i wyżywająca się na córce. Dwaj bracia, którzy nie znali słowa współczucie, lecz umieli perfekcyjnie powtarzać wszystkie upokarzające formułki rodziców. Aż w końcu, w dniu jej 18. urodzin, gdy większość nastolatków marzy o wolności pełnej nadziei, ona została wyrzucona z walizką i kilkoma ubraniami na zimny chodnik, jakby była śmieciem. Lecz mimo tego nie poddała się. Z determinacją zdobyła stypendia, pracowała nocami i dniami, by opłacić studia i krok po kroku wywalczyła sobie niezależność. A gdy poznała Jana, po raz pierwszy poczuła, że ktoś patrzy na nią nie jak na ciężar, lecz jak na skarb, który zasługuje na ciepło i troskę. I dlatego po 4 latach związku, gdy zaręczyli się i zaczęli planować ślub, Jan miał nadzieję, że to będzie początek nowego rozdziału, ale złudzenia pękły, bo rodzina Marty, zamiast zniknąć w tysiąc cieniu, powróciła z całą siłą. Wtargnęła do ich życia niczym szarańcza, niszcząc każdy ślad spokoju, przychodząc nieproszona, robiąc bałagan, zabierając jedzenie, pieniądze, a nade wszystko godność Marty, która w ich obecności kurczyła się jak przestraszone dziecko, stojąc w kącie, niezdolna powiedzieć dość, a Jan, widząc jak ojciec wylewa mu z lodówki piwo i wynosi kolejne zakupy, jak matka zachowuje się jak tyran, wydając rozkazy we własnym domu, a bracia wyśmiewają go i traktują jak intruza, miał ochotę krzyczeć, lecz powstrzymywał się, bo wiedział, że Marta, choć rozdarta, wciąż desperacko marzy o akceptacji, powtarzając przez łzy, że musi się bardziej starać. Może kiedyś oni ją pokochają, a on czuł, że wali głową w mur, bo ile razy można powtarzać, że miłość nie polega na żebraniu o nią, że dziecko nie powinno zabiegać o łaskę rodziców, że jeśli ktoś kocha, to nie stawia warunków, a tymczasem noc za nocą patrzył, jak Marta płacze, aż zasypia wyczerpana psychicznym ciężarem. I wtedy w jego sercu rodziła się decyzja. Nie mogą tak żyć. Nie mogą planować ślubu, dzieci, przyszłości, jeśli nie zostaną postawione granice. Bo co się stanie, gdy Marta urodzi, a matka czy ojciec wpadną do domu i zamienią połóg w piekło? Co się stanie, jeśli zachorują, a rodzina zamiast pomóc będzie wyciągała rękę po kolejne setki euro? Co się stanie, jeśli pojawią się problemy finansowe, a oni będą krzyczeć, że Marta musi się dzielić? Nie, tak się nie da żyć. I dlatego Jan postanowił, że powie Marcie. Ślub zostaje odłożony, dopóki nie postawi granic, a jeśli nie potrafi, on odejdzie na zawsze. I kiedy wypowiedział te słowa, patrząc jej w oczy, zobaczył w nich gniew i rozpacz. A ona, jakby ktoś nacisnął guzik, zaczęła krzyczeć, że on nic nie rozumie, że rodzina jest jej światem, że tylko próbuje ją kontrolować i wreszcie wyrzuciła go z mieszkania, które kupiła sama, a on, choć płacił połowę raty i rachunków, spakował swoje rzeczy, wyprowadził się do hotelu i pierwszy raz od miesięcy odetchnął w ciszy, rozkoszując się prostą chwilą, gdy mógł wrócić z pracy do pokoju, w którym nie unosił się zapach papierosów ojca Marty, ani nie słychać było trzaskania drzwi, a jednak wiedział, że ta cisza jest tylko chwilowa, bo Marta zaczęła pisać, dzwonić, błagać, by wrócił. Opowiadała, jak jej rodzina przyszła znowu, zażądała pieniędzy, zwyzywała ją, a ona zrozpaczona wyrzuciła ich za drzwi. I potem, gdy spotkali się twarzą w twarz, Marta wtuliła się w niego tak mocno, że ledwie mógł oddychać, szlochając, że wszystko zniszczyła, że błaga, by dał jej ostatnią szansę. I Jan, choć rozdarty między miłością a gniewem, postawił warunki. Sprzeda mieszkanie, kupią wspólny dom, gdzie nikt z jej rodziny nie postawi stopy, podejmą terapię dla par, a ona zacznie odcinać więzi krok po kroku, aż do całkowitego zerwania. I Marta przytaknęła, przysięgając, że zrobi wszystko. Lecz Jan wiedział, że obietnice to jedno, a praktyka to drugie. I już wkrótce przekonał się, że rodzina nie odpuści, bo matka i ojciec zaczęli szeptać jej do ucha, że Jan żyje na jej koszt, że jest pasożytem, że chce ją izolować. I Marta, niepewna, rozdarta, powtórzyła te słowa Janowi, który nie wytrzymał i wykrzyczał, że to on płaci połowę wszystkiego, że ma własny samochód i pracę, że to jej rodzina jest pasożytem, wyciągającym od niej po kilkaset euro co tydzień. I w tej chwili Jan zobaczył, że walczy nie z nią, ale z latami tresury, z systemem przemocy, który wrył się w jej serce, aż w 1900 końcu, gdy Marta w gniewie wyrzuciła go definitywnie, on spakował resztę rzeczy, przeniósł je do magazynu i odszedł, przekonany, że tak będzie lepiej. A kolejne dni przyniosły mu mieszankę ulgi i smutku, bo z jednej strony cieszył się spokojem, z drugiej docierały do niego wieści, że Marta traci pracę, że przyjaciele odwracają się od niej, że zostaje sama z rodziną, która jak pijawka wysysa z niej ostatnie siły. I gdy pewnego dnia usłyszał od wspólnej znajomej, że Marta popełniła najgorszy krok, że nie wytrzymała presji i odebrała sobie życie, poczuł, jakby ziemia usunęła mu się spod nóg. A mimo to wiedział, że nie mógł jej ocalić, że nikt nie mógł, bo ona nie wierzyła, że zasługuje na cokolwiek lepszego. I stojąc później sam przed lustrem w hotelowym pokoju, Jan patrzył na własne odbicie, na oczy czerwone od łez i bezsennych nocy i szeptał do siebie, że musi iść dalej, że musi uwierzyć, iż mimo wszystkiego, co się wydarzyło, jeszcze czeka go życie, które warto przeżyć, bo choć ta historia zostawi w nim ranę, to przecież nie pozwoli, by ból przeszłości odebrał mu przyszłość. Jan, mimo że próbował przekonywać samego siebie, że jego decyzja o odejściu była konieczna i że tylko w ten sposób mógł uratować własne zdrowie psychiczne, każdego ranka budził się w hotelowym łóżku z poczuciem ciężaru na sercu. A wspomnienia o Marcie powracały jak echo, bo widział ją, jak płakała w kącie własnego mieszkania, gdy rodzice wykrzykiwali w jej stronę obelgi. Słyszał jej szept. Może kiedyś mnie pokochają. A jednocześnie miał przed oczami jej rozpaczliwą próbę przytulenia go tak mocno, jakby tylko on trzymał ją jeszcze przy życiu. I ta sprzeczność rozdzierała go od środka. Lecz starał się zapełniać dni obowiązkami. Chodził do pracy, wieczorami nadrabiał filmy i książki, na które nie miał czasu. Próbował cieszyć się wolnością, lecz gdy tylko spoglądał na ekran telefonu, a tam widniały dziesiątki nieodebranych połączeń i wiadomości od Marty, serce znów ściskało się boleśnie, bo każda litera przesycona była paniką i strachem. Wróć, potrzebuję cię. Oni znowu przyszli. I choć obiecał sobie, że nie będzie reagował, w końcu złamał się i pojechał do niej. Znalazł ją skuloną na kanapie, z rozmazanym makijażem, trzęsącą się, jakby całe ciało odmawiało posłuszeństwa. A gdy próbował ją uspokoić, wtuliła się w niego i powtarzała bez końca. Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Jakby to ona była winna całego świata. A wtedy Jan po raz kolejny postawił jej warunki, powtarzając twardym głosem, że nie wróci, dopóki nie zrozumie, że rodzina nie może już nigdy więcej wejść do ich życia, że albo zamknie przed nimi drzwi, albo on odejdzie na zawsze. I choć Marta kiwnęła głową, przysięgając, że to zrobi, Następne dni pokazały, że to nie jest takie proste, bo rodzina nie odpuszczała, matka i ojciec nachodzili ją, bracia wysyłali obraźliwe wiadomości, a ona wciąż była rozdarta między lojalnością a strachem, aż któregoś dnia, zamiast stanąć po stronie Jana, powtórzyła mu słowo w słowo to, co włożyli jej do ust, że jest pasożytem, że żyje na jej koszt, że ją izoluje. I Jan, słysząc te słowa z jej ust, miał wrażenie, że patrzy na obcą osobę. Jakby Marta zniknęła, a przed nim stał ktoś całkowicie złamany, marionetka sterowana przez innych. I choć próbował tłumaczyć, wykrzyczał, że to on płaci połowę wszystkiego, że jej rodzice są tymi, którzy żerują. Widział, że dociera do pustki, do kogoś, kto nie jest już w stanie rozróżnić prawdy od manipulacji. Aż w końcu podczas kolejnej kłótni Marta kazała mu się wynosić na zawsze, a on posłuchał, bo nie miał już siły walczyć. Lecz kiedy później dotarła do niego wiadomość od wspólnej znajomej, że Marta straciła pracę za nieobecności, że przyjaciele odwrócili się, a ona zamknęła się w czterech ścianach z rodziną, która wysysała z niej resztki energii, poczuł mieszaninę gniewu i żalu, bo wiedział, że wszystko zmierza w stronę tragedii. I tak właśnie się stało, bo pewnego dnia zadzwonił telefon, a w 1900 słuchawce rozległ się płacz przyjaciółki, która z trudem wyszeptała, że Marta odebrała sobie życie, że znaleziono ją w mieszkaniu, a obok leżały listy pożegnalne. I choć Jan przez chwilę chciał zapytać, czy w jednym z nich było coś dla niego, zaraz potem zrozumiał, że odpowiedź nie zmieni niczego, że żaden list nie przywróci jej do życia, że żadne słowo nie cofnie lat bólu i manipulacji. A kiedy odłożył telefon, poczuł, że nogi uginają się pod nim. Osunął się na podłogę hotelowego pokoju. Płakał, tak jak nie płakał nigdy wcześniej. Z bólu, ale też z bezradności, bo wiedział, że próbował, że walczył o nią bardziej niż ktokolwiek inny. Ale ona nie była gotowa wyrwać się z więzów, które zaciskały się na jej duszy od dzieciństwa. I wtedy przysiągł sobie jedno, że nie pozwoli, by ta historia go złamała, że nie pozwoli, by cień jej rodziny ciągnął się nad jego przyszłością, bo jeśli pozwoli, to oni wygrają, a Marta na zawsze zostanie jedynie ofiarą ich okrucieństwa. Dlatego spoglądając na własne odbicie w lustrze z oczami czerwonymi od łez, powiedział półgłosem: musisz iść dalej. I choć wiedział, że ta rana nigdy się w pełni nie zagoi, miał świadomość, że to, co zrobi teraz, zdecyduje o jego dalszym życiu, o tym, czy sam nie pogrąży się w otchłani, w której zginęła Marta.